Siemanizator.
Siemanderko, siemanderko, jedziemy po skarby do wiejskiej rzeczki.
No.
Ale miały być tam rzeczy z P R L u, a okazuje się, że to są rzeczy z epoki.
No. No żelazko trafiłem.
No, żelazko to jest z epoki przełom, tak jak napisałeś, dziewiętnasty, dwudziesty wiek. Ja takie żelazko to pamiętam u babci, jak jeździłem do babci, to było takie żelazko z tym kominem i było żelazko bez komina, czyli na duszę. A to jest typowe żelazko na, na węgiel drzewny.
Na węgiel. To jeszcze starszy od tych na duszy.
Tak.
To pamiętasz, jak babcia jeszcze twoja prasowała?
Tak, i na przykład wkładała te węgle drzewne i Tomaszek jest tutaj.
No.
Ale tu mniejsza o to, dygresja. I wkładała ten y, węgiel, węgiel drzewny i jeżeli chciała, żeby się szybko rozgrzało żelazko, to tak machała tym żelazkiem.
No.
Powietrze tam dostawało się do tych węgli i rozgrzewały się szybciej. No i żelazko szybko nabierało temperatury. Po prostu podsysała ogień, taką można powiedzieć.
No, no. Dokładnie. No to cóż, wytargamy ten, ten, tę kozę z brzegu.
No. A tą kozę to, to wytargamy, jak zobaczymy, w jakim stanie i może rozpalimy w niej.
<laughs>
Zobaczymy. Mamy rury takie, zrobimy komin, żeby cug był. No i może jakieś ognisko się rozpali w tym.
No to spróbujemy, no.
Spróbujemy, zobaczymy, w jakim to stanie w ogóle jest.
No.
No na razie, a oczywiście jeszcze troszkę połowimy, bo no aż ręce rwą się do magnesu.
A, widzisz, wzię, wziąłem dwa magnesy, to połowimy z brzegów trochę.
O. Także troszkę może tam porzucamy.
Dobra, no.
Ale najpierw zapakujemy artefakty.
Tak, zobaczysz, jaka ta koza ciężka jest, jak ja ją z wody wytargałem, to nie mam pojęcia.
A ja ci mówiłem, żebyś do swojego włożył, nie?
<laughs>
<laughs>
No, nie wiem gdzie, na dach chyba.
Dobra.
Lecimy.
Ła. Ła. Wyrwi dąb normalnie.
Już jest. Ale to musimy to wyjąć to wszystko.
Ze środka.
No po co to dźwigać? Patykiem wziąć.
O, jak to podniosłem, to to wypada ze środka. Ten syf.
Weźmiemy tu patykiem.
No dobra, to najpierw oczyścimy.
A tu coś jest.
Tu jeszcze jest kawałek, tak. Rusztu.
Weźmiemy.
Całe weźmiemy z tym papirem.
No, będzie dobry. Fajny piecyk.
Fajny, nie?
O, pęknięty.
No tak.
Kurczę, szkoda.
No to tu jest chyba kawałek właśnie, patrz.
To jest to, no. Szkoda, że pęknięty. No, to jest to.
No. No.
Dobra. No, ciężki. Pomalutku, pomalutku. I już go. Ła.
Oh.
Dobra.
Misja udana.
Jest. Dobra. No to zamykamy. Trochę sobie połowimy.
Co, łowimy? Mam dwa magnesiki.
Dobra, jeden. Gold.
Gold.
Ty też masz golda?
Oba są goldy.
To tu bierz. Ten sakwajaż bierzesz?
Biorę, no. Te rękawiczki?
No, to na maniunie rączki.
Nie mieszczą ci się?
To nie jest. Rękawiczki nie dla chłopa.
Ale bo magnes dla chłopa.
No, magnes dla chłopa.
No.
Dobra, to co tu rzucamy?
No, wzdłuż tutaj, gdzie jest, gdzie był ten dom. I można później jechać jeszcze na jakiś, pod jakiś mostek. Kiedy ty byłeś na magnesie? Ale czekaj, weź sobie tą linę. Rozplącz. Pierwszy rzut.
A, jakiś kawałek.
Pierwszy twój artefakt.
Niezidentyfikowanego przedmiotu i no ja, ja bym tu powiedział, że pozaziemskiego.
<laughs> Podziemnego.
<laughs> Położymy gdzieś, a nie wzięliśmy tej kasterki.
Kasterkę zaraz przyniosę, to będziesz miał gdzie wrzucać. Masz taką kastrę, jak wypełnisz dzisiaj.
A dalej, dalej, dalej tam.
Jak wypełnisz taką kastrę dzisiaj.
O,
<laughs> Co to masz w, w kieszeni?
klucze. Klucze. Łapałem się na klucze.
Złapał się sam. Mam coś tutaj ciężkiego. Tata przyjdzie z pomocą, z drugim magnesem rzuci. Nawet wyżej z drzewem we wpadniesz.
No, najwyżej spadnę z głowy.
Ała. Łamiesz wszystko.
Dobra. Muszę sobie teren oczyścić.
No.
Dobra, uwaga.
No to tam widzisz, gdzie jest. Gdzie jest lina. No. Ciekawe, czy złapie? Czy mnie złapie? O, nic nie złapałeś.
Ja nic.
O, ja się zerwałem właśnie. Żartujesz?
Idzie.
Idzie?
Idzie. Chyba puszka.
<laughs> Ła!
Albo garniec. Ze srebrem.
Jest! Ruła!
Ruła taka.
Ja! Od tego pieca!
Od tego pieca.
<laughs> Ale...
O, stop, stop, panowie, to nie jest ruła.
Jak nie?
To nie. To jest od silnika.
U! Co ty gadasz? Że tutaj są te te?
Tak, magnesy.
Ale fancior, tato!
Jest piękna rzecz.
Gratuluję! No i patrz teraz.
Ale się uparłem na to. Nie, da, nie dawało mi spokoju.
No, ale jak się... Ale jak z mułu to już się dobrze złapało, to już nie ma szans, żeby to się odczepiło.
Nie, bo powietrze już w bąbelki.
A, <laughs> trzeba tak, o.
Czy, czekaj. No, żeby nie w zęby.
No. O.
Jest, dobra. To jest od silnika.
Brawo. No, świetny. Świetny łup, profesorze. <laughs>
O. Tak, od silnika. I to dawniej to były silniki zarąbiste. To nie jest, widzisz, jaki to solidny materiał.
Ale mogli to zrobić jako rura. Przerobić do kominka.
Mm, mogli.
Mogli.
Bo to w gospodarstwie to się wszystko przydawało.
Ta. Piękny fant, brawo.
Na przykład yy, części od czołgu to utwardzali sobie przejazdy, przez drogi takie robili brody, rzucali do rzeki, żeby utwardzić i przejeżdżali sobie.
Aha, za to żółwik.
No, fajny.
<laughs> No, gratuluję.
O, jest blaszka mała. Tam masz.
Patrzcie, co ciągnę. Kieł mamuta.
<laughs>
Patrzcie.
No.
Kamieniały kieł mamuta.
<laughs> O, patrz jak zahaczyło.
Kurde. O!
Niech płynie.
Niech płynie. Tu ktoś jeździ. I przejazdka.
Może, może, może sobie patrz. Wycinam sobie gałązki, patrz. Poukładał. Tata postanowił, że przejdziemy się z buta do nowej miejscówki. Dobrze, spacer się przyda.
Te wierzby rosochate. Ale widać, że ktoś dba, bo ogłowione są. Bo to młode odrosty są.
Ogłowione, no. O!
Piękne.
O, jaka piękna puszeczka.
Teren piękny.
<laughs> No, ktoś sobie pali nimi w piecu. Przycina i, i pali.
No, wierzba szybko rośnie, to zaraz te młode odrosty, to po cztery lata to i będą do, z powrotem do obgłowienia.
No. Jesteśmy.
Tak faktycznie
To też... To taki most bardziej do pola dojazd.
dojazd do piły, taki przejazd, taka kładka można by rzec, ale to jest betonowe.
No. Betonowe.
To mogło to coś mogło z furmanki wylecieć.
<laughs> Zobaczymy zaraz, no. Od dołu rzucić tak o. O.
A nie da się tego.
Tata to by ułamał wszystko, urżnął. O, mam coś, mam coś, już. Ja. Dobrześmy myśleli, żeby tu przyjść. Patrzcie, co on robi. Co on robi?
Nie.
Spra- jak z procy wyskoczysz zaraz. Ja już mam cały magnes w złomie. Uwaga. Patrz. <laughs> Poczekaj, zanim rzucisz.
O, kurczę, korbka.
<laughs>
Korbka.
Ale ładna. Fajna korba.
Tak, to jest od jakiejś maszyny. O. Tu była zabezpieczona śrubą
Aha. I jeszcze coś? Łańcuch jeszcze.
i łańcuszka kawałek.
I kawałek fajerki chyba to jest. <laughs> Tu rzuć pod, pod spodem tak.
Zabezpieczone, zabezpieczone.
<laughs> Tylko nie...
Żeby, żeby mnie magnes nie wciągnął.
Nie <laughs> Oj. Nie śmieję się, nie śmieję się. O, i gałąź ci tam zab zablokowała.
Dobra, o już. O!
Masz coś?
Albo kamienie, albo...
Ale jak już takie fanty tu są, to tu będzie coś.
Jest, jest.
Jest! Eldorado!
Ale mamy miejsce na
Pokaż, pokaż tu do, do kamery. Jest.
gwoździk i... O!
Jakaś blaszka.
Blaszka już.
Rozwaliła się.
Mówisz, że, że każdy rzut i coś będzie.
Reszta tej blachy. Każdy rzut i coś będzie.
No to sprawdźmy, co ja mam.
Zresztą.
Yeah. Mnóstwo rzeczy. Brzeszczot. Jakieś takie wywijasy. Elegancko. No ładny, ładna szpileczka.
Ale to nie jest Kowalski.
Już nie.
To już nowoczesne.
Szpileczka.
Na szpiletkę?
<laughs> Na szpileczkę. Nie, <laughs> nie ma pustych rzutów, nie? Co tam masz? Ło. A, to jest od łopaty okucie, patrz. Od łopaty, nie?
Tak, od łopaty łopucie. No i co?
No i gwoźdyki. A ja coś jakiegoś dzika ciągnę też.
O, maszynka do golenia.
Ty, faktycznie.
No.
Fajna. Pol Silver.
Śrubki, gwoździe.
No dobra. To ja się chwalę.
A co? O proszę.
Co to jest? Pazur. Szpony teściowej. <laughs>
To może być od przewracarki do siana takie.
A. I rura. Ruła.
Takie druty. Bateria? Nie, rół, rółki kawałek.
Ruła. No. Dostrzegł tam pod mostem.
Stare pnie, że.
Tu kiedyś być musiał jakiś most. I ty...
Nie, nie było.
Nie?
Nie, bo stare pnie są. No zobacz.
No tak, faktycznie. Normalnie sobie tu drzewa rosły. Ej, tam jeszcze coś masz. Jest teleskop. Działa.
Przewód chyba hamulcowy, to będzie miedziucha.
Miedziucha!
I jakiś czujnik.
<laughs> Czujnik. Ale super. A mi magnes zawisł na gałęzi. Dobrze się nie... Zawinął się i uderzył pod mostem, a tam szyna jest. Dobrze się nie złapał. No i tata znowu coś dorwał.
I jest następny.
<laughs>
Kawałek rury ściętej.
Ścięta taka, no. Ła.
Klocek hamulcowy.
Klocek hamulcowy raz.
Od dużego Fiata, od Poloneza.
Duży Fiat Polonez, tata krzyczy.
I cyk.
<laughs> Ja, ja nie mogę.
A, jaki fajny telefon. Cegła, nie?
Chyba komura.
Cegła.
Ja. Nie wiem, co to. Tak, nie. Nie wiem.
Tak?
To nie komura jednak. Myślałem, że taka wielka cegła. Ale tu jest jakaś lampka. Tu jakieś pokrętełko. Nie wiem, co to było. Później zobaczysz.
Blaszka.
I blaszka, tata. I kupa go-, ty.
Spokojnie.
Kupa gwoździ, a ja mam jeszcze pół fajery takiej wielkiej. O, uśmiech od ucha do ucha.
O, piękna.
<laughs> I też blacha jakaś. Myślałem, że komura taka wielka, stara.
Ale by było fajnie, jakby była komura taka.
Kurde. No patrzcie, to tata złapał.
I jakaś nakrętka.
I nakrętka, i łańcuch od motocykla.
I też jakieś części. Nie wiem, czy ogniwa, nie?
Może ogniwa, no.
Mówiłem teraz gigantyczny otwieracz do ogromnych butelek.
Do ogromnych butelek.
No i jak tu nie wierzyć w wielkoludów?
<laughs> O, to ładna flaszka musiała być. Psst. O, kolejna dawka złomu. Takie druty. Patrzcie, udało nam się zejść niżej. Tu są takie betonowe brzegi. Także mamy teraz łatwy dostęp tutaj do, do tego. Zobaczymy, co, co się będzie kryło.
No to gwoździe.
Gwoździe muszą być. Ła! <laughs> Tata.
Kawałek jakiegoś węgiełka.
Tata jeszcze coś tu złowił. O. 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 No ładnie. Aha. Jakaś kratka.
Krata. Krata piwa.
Jeszcze nie otwarta. <laughs> Dobrze się zahaczyło, no.
Ale się zahaczyło. Oho, ho, pięknie.
Mm.
No
No to już porządny złom już masz. Warstwy.
I warstwy. Raz.
Trzy. Trzy sztuki takie. Może jakieś butelki się w tym przewoziło?
Dwa. No coś takiego. Dobra, dobra. Już to kłębowisko żmii tam. Może coś jeszcze będzie.
Kłębowisko żmii. Co to? Siekierka?
Kawałek siekierki takiej już. Ho, ho, ho.
O, ale jakaś leciutka taka, nie?
No już o taki resztki.
No i siata. I te, o, te druty takie.
Daj, tu wrzucimy tam.
No.
Dalsza część. Uwaga.
No.
Dobra, zawijamy się. Cześć!
Ale fajnie.
Cześć!
Daj głaski, da.
Cześć! O, przyjazne pieski.
No.
Przyjazne pieski.
No mamy nigdy jedzenia.
Dobre pieski. Cześć.
Nie.
Czarny. Chodź.
To chodź, tu, chodź, tu maleństwo, jakie fajne, maleństwo.
Ale ten przy tym, przyjazny jest duży.
No.
Duży, chodź.
Ale ten mały też jest fajny.
Fajny.
Co on ma tam pod, pod pyskiem tu?
Gdzie? Może kleszcza ma.
O tutaj. Nie, nie, brud.
Bro, błoto.
Brud.
Dobre pieski.
<laughs> Ale ten czarny fajny.
Śmieszny, nie?
Patrzę.
<laughs> Ale jaki zawadiaka. Szczeknął nawet. Hej. Musi podsikać teren. Chłopak. A to może dziewucha jest. Ta jest dziewuszka, widać od razu. Chodź. Dobra piesynka. Niuniek. Ale ty jesteś fajny. Murzyn. I niunia. Chodź. Chodź. Bawimy się, bawimy się, tak? Bawimy się. Bawimy się, tak? Te czwóreczka podjeżdża, ładujemy złom i lecimy na podsumowanie. A ja mam herbatkę z imbirem.
A, ponieważ już okres
Już jest zimowo, jesienny.
zimo, jesienno-zimowy.
Jesienno-zimowy.
To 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 nie tak już.
Dobra, podmuchaj sobie. Zdrówko, widzowie.
No, wszystkiego najlepszego.
No i witamy na podsumowaniu. Udało się nam ten piec przytargać. To tacie się udało taki stojan wyłowić. To chyba najgrubszy fan dzisiejszy. Nie licząc tych, co złowiłem właśnie wczoraj. Jest ruła wydechowa. Jest kilka takich małych przedmiotów. Łańcuch, teleskop, korba. Gigantyczny otwieracz do piwa. Komura amerykańskich wojsk.
No to jest ciekawa rzecz. Patrzcie, tu jest potencjometr. Potencjometr.
Mm.
Tu taka lampka, żalóweczka.
Żaróweczka.
To no, nie wiem, czy to od jakiejś radiostacji nie jest.
A może?
Jakaś część.
O, patrz, czy tu mechanizm, takie zębatki są.
Mhm.
Tam nawet cewka jest. Zobacz.
O, jest cewka.
Jest cewka.
Haha. No i fajnie.
Także to jest od jakiejś... Może część od radiostacji, może... O, patrz, tu jest...
Jest jakiś, no faktycznie.
Żeby się nie grzało taki odpowietrznik, taki, żeby powietrze. Czyli to jest takie...
Podejrzane.
No podejrzane, no.
Tutaj siatki takie jeszcze. Tata się z nimi męczył dzisiaj.
Od, ra- od radiostacji jakiejś może być.
No.
Jakiś coś.
No i tutaj mnóstwo rzeczy, których nie chce mi się już wyciągać, tych rupieci.
No.
Gwoździe, druty.
No tu jest ten, ten stojan fajny. O, to jest olbrzymi silnik był. No i piecyk, no ni- niestety, kurczę, uszkodzony.
No, taka dziura.
Ten, ten czopuch tutaj cały rozwalony jest.
No.
No, ale piękny. Piękna koza, jakby to było w całości, to naprawdę tego szkoda na złom wyrzucać. Bo to piękny piecyk by był.
No, zgrabny.
To, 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 to byśmy od, od, oczyścili i to by się... Bo, o, bo to się rusza.
No.
Nawet zamknięcie
Jest oryginalne zamknięcie.
oryginalne.
Wczoraj je zabrałem, żeby nie zginęło.
No, no.
Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajta się, hejka.
No, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło i uśmiechajcie się.